To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie sylwestrowy konkurs kwalifikacyjny o występ w konkursie noworocznym sześćdziesiątego dziewiątego turnieju czterech skoczni. Wygrał Anže Lanišek przed Granerudem, Eisenbichlerem, Kraftem, Geigerem, Stochem, Ryoyu, którzy razem zajęli szóste miejsce, Kubackim, Stękałą oraz Forfangiem. Patrząc na wyniki, one są o wiele bardziej miarodajne niż miało to miejsce w Oberstdorfie, ale chociażby patrząc na przykład Dawida Kubackiego, no tutaj jednak warunki przy niektórych skoczkach grały dość istotną rolę. Ogólnie wygrywa Anže Lanišek, troszeczkę przeszedł w cień po tym, jak zajął dziewiąte miejsce podczas pierwszego konkursu, ale no skok naprawdę po pierwsze dobry, po drugie trafił na fajne warunki, bo miał kilka punktów odjętych, a noty pięćdziesiąt pięć i pół punktów w przypadku tym akurat mnie nie mierzi, ponieważ sędziowie byli dzisiaj naprawdę oszczędni. pięćdziesiąt pięć i pół punktu, najwyższa nota to był Lanišek plus Kraft, a tak poza tym no to zauważyć osiemnaście i pół było bardzo, bardzo ciężko. W mojej opinii tylko skok Kubackiego, skoro był tak po-, taki poziom not, nawet lądowanie w okolicach stu trzydziestu metra poprawnym telemarkiem nie gwarantowało osiemnastu punktów, to w takim wypadku, skoro Dawid, wiadomo, wiem, że miał wiatr z tyłu, ale skoro mówi się o wykorzystaniu warunków w powietrzu i o odległości, to niech ten Dawid Kubacki ma noty siedemnaście i pół, a nie osiemnaście punktów i oczywiście mówiło się o tym, że jeżeli zawodnik ma niemieckie nazwisko, to jest oceniany wyżej. W mojej opinii Kubacki też jest oceniany wyżej niż powinien być oceniany. Oczywiście mowa tutaj o porównaniu z innymi zawodnikami, ponieważ te osiemnaście punktów można zarówno obronić, uznać za zbyt wysokie noty, za zbyt niskie. To zależy po prostu od konkursu. Raz taki skok będzie oceniony na pięćdziesiąt sześć punktów, a raz na powiedzmy pięćdziesiąt dwa. I to po prostu będzie się zdarzać i trzymanie się definicji słownikowej po prostu tutaj większego sensu nie ma. Na drugim miejscu Halvor Egner Granerud i to zrobiło wrażenie. Nie do końca sam skok na mnie zrobił wrażenie, ponieważ dostał bardzo fajne warunki, skoczył daleko, ale on w ogóle odbił się mocniej z lewej nogi. To był jak na niego skok nieudany, a on i tak wylądował za rozmiarem skoczni, pół metra od rekordu skoczni. Więc wydaje się, że Granerud naprawdę jest mocny. Był falstart, też nie było zbyt dobrze z warunkami w Oberstdorfie, ale wydaje się, że w Ga Pa znowu jest faworytem. Zresztą był pierwszy i drugi na treningach i drugi w kwalifikacjach, mimo że odległością pobił wszystkich, oczywiście miał bardzo dobre warunki, ale jednak przy tak poważnym błędzie, przy wyjściu z progu tak duża odległość to jest jednak symptom ogromnej formy, jeżeli taki błąd mu się nie przydarzy w samym konkursie. Na trzecim miejscu Eisenbichler, bardzo dobry, solidny skok, prawidłowo wylądowany, prawidłowo oceniony. Tutaj nie można się przyczepić ani do sędziów, ani do Eisenbichlera. Nie było tutaj błędu na progu, to nie była taka rakieta jak w Oberstdorfie, ale jednak ten skok był po prostu bardzo, bardzo dobry, bardzo solidny, zresztą niewiele zabrakło do zwycięstwa, więc Eisenbichler cały czas w formie. Czwarty Kraft, czwarty na jednym z treningów, a drugi odpuścił. No musi Kraft się bardzo oszczędzać i bardzo uważać, żeby te plecy w którymś momencie się po prostu nie odezwały i dlatego cały czas go nie typuję do podium turnieju czterech skoczni, bo boję się, że w końcu gdzieś te, tak jak mówię to wiele razy, plecy odezwą się i Kraft po prostu odpadnie z walki. Na piątym miejscu Geiger. Piąty też był na jednym z treningów, na drugim był siódmy, po prostu jest bardzo równy. Może to zwycięstwo w Oberstdorfie było delikatnie na wyrost, bo w drugim skoku te warunki były bardzo dobre. Był komentarz z pytaniem o to, jak oceniam warunki, w których został puszczony Geiger. W mojej opinii to jest po prostu do przełknięcia. To, że miał troszeczkę inne warunki, tym bardziej, że warunki robiły się coraz bardziej niestabilne, to jednak to jest do przełknięcia jak najbardziej i to nawet nie trzeba się tutaj zbytnio krzywić. To nie jest, nie wiem, świeży sok z cytryny. To po prostu to się zdarza, tak samo było z reprezentantami Polski czy reprezentantami innych y, narodowości. Po prostu jeden z wielu, a dlatego, że jest taka, a nie inna sytuacja, to zostało rozmuchane i ja to rozumiem, bo zresztą też widzę po swoim kanale, że jednak ten temat jest gorący i przyciąga uwagę, więc na to nie mogę się zrzymać, że portale czy media tak głośno o tym trąbią, próbując przeciągnąć jeszcze, jakby to powiedzieć, tą narrację. I dalej. Dalej jest Stoch razem z Ryoyu na szóstym miejscu. Stoch skacze dobrze, prędkości szwankuje, a mimo tego jest bardzo dobrze, chociaż cały czas uważam, że gdzieś ten słabszy skok się przytrafi, ale Stoch skacze faktycznie dobrze, na pewno o dwie klasy lepiej niż podczas Mistrzostw Świata w lotach, gdzie on skakał oczywiście dobrze, bo te skoki spokojnie można porównać na przykład do serii próbnej przed konkursem indywidualnym Mistrzostw Świata w lotach, ale one są bardziej powtarzalne. Ale właśnie, czy Stochowi się nie przydarzy taki słabszy skok? Trudno, bardzo trudno powiedzieć. I Ryoyu. Ryoyu, który, tak jak to zapowiadałem, rośnie w siłę. I od kiedy zaczęło się mówić, że Ryoyu się skończył, to on zaczął dość intensywnie rosnąć w siłę. Szóste miejsce w kwalifikacjach, był trzeci na jednym z treningów. Oczywiście to nie były sytuacje, w których miał jakieś niesamowicie dobre warunki, ale też nie jakieś niesamowicie złe. Więc naprawdę Ryoyu rośnie, tak jak mówiłem, mówię przełom stycznia, lutego albo pierwsza połowa lutego to będzie ten moment, kiedy Ryoyu powinien osiągnąć swoją topową formę w przeciągu całego sezonu. I ósmy Kubacki, i tutaj zaznaczam, u Stocha też był dość ciężki wiatr z tyłu, ale u Kubackiego naprawdę ten wiatr był mocny i to skok był bardzo dobry. Oczywiście troszeczkę prawa narta została nieco bardziej płasko puszczona, ale jednak to był bardzo dobry skok z pominięciem lądowania. Ja uważam, że Dawid Kubacki jest zbyt wysoko oceniany. Wiem, że wielu to mierzi, że ja mogę powiedzieć tak na jakiegokolwiek reprezentanta Polski, że jest zbyt wysoko oceniany, ale ja tak uważam, że Dawid Kubacki jest to średnio pół punktu na każdej nocie zbyt wysoko oceniany Leci często niesymetrycznie, opuszcza prawą rękę przy lądowaniu, bardzo szeroko prowadzi narty przy lądowaniu, a bardzo często przy najmniejszym podmuchu dosłownie zgina się w pół, łamie się w pół podczas y, lotu, żeby być w stanie jakoś wykonać ten telemark i, i często wygląda to trochę jak lądowanie na dwie nogi. I dla mnie to jest dokładnie to samo, co robi Eisenbichler, jeśli chodzi o zawyżane noty, ponieważ te błędy wy-, wynikają kompletnie z czego innego u Eisenbichlera i u Kubackiego, ale w mojej opinii to jest dokładnie ten sam przykład. Eisenbichler ma często zawyżane noty, ale i Kubacki ma dość często zawyżane noty, zwłaszcza to bardzo dobrze było widać rok temu. I tam Kubacki naprawdę chociażby w Titisee Neustadt w drugim konkursie on miał bardzo zawyżone noty po, po drugim skoku i dlatego wygrał, a nie Ryoyu. Dalej dziewiąty Stękała, oczywiście bardzo wysoka, bardzo równa forma, naprawdę jestem cały czas pod wrażeniem tego zawodnika. Doleżal z niego bardzo dużo wyciska. Oczywiście troszeczkę nim pobujał w trakcie lotu, ale i tak dało to bardzo dobry rezultat. No i dziesiąty Forfang, zaskoczenie. W końcu siadł mu taki naprawdę fajny skok, który mu się nie zdarzył tak naprawdę od Planicy. I trudno powiedzieć tak naprawdę, wyciągnąć jakiś wniosek na podstawie tego skoku, tym bardziej, że na treningach nie było jakiejś niebywałej rewelacji w wykonaniu Forfanga. No i poszczególne reprezentacje. Murańka dwudziesty szósty skok przyzwoity, jest ta asymetria, u niego się mocno nasiliła, ale chyba to aż tak bardzo nie rzutuje na skoki, przynajmniej nie w tak dużym stopniu, jak chociażby u Maćka Kota, którego znowu delikatnie, ale delikatnie tym razem wykręciło, nie tak jak w Oberstdorfie. I za dwudzieste dziewiąte miejsce trzydziesty dziewiąty Piotr Żyła. On trafił tak na słabsze warunki, ale też skok, coś tutaj się dzieje bardzo niedobrego. Często po wyjściu z progu ta sylwetka musi być po prostu intensywnie korygowana, czasem nawet w środku lotu i to trzydzieste dziewiąte miejsce oczywiście to jest spowodowane częściowo warunkami, bo myślę, że przy powiedzmy trzech punktach dodanych to Piotr Żyła mógłby być w okolicach dwudziestego, dwudziestego piątego miejsca, ale jednak są błędy. Obstawiałem, że to Stoch może się posypać przed turniejem czterech skoczni, a to Żyła się posypał przed turniejem czterech skoczni, bo po żadnym ze skoków podczas turnieju czterech skoczni, czy treningowych, kwalifikacyjnych, czy w zawodach trudno powiedzieć, że to był naprawdę dobry skok. Nawet ten z drugiej serii w Oberstdorfie to nie był udany skok mimo wszystko. I dalej. czterdziesty siódmy Aleksander Zniszczoł, skok nieudany, w jednej serii treningowej był na czwartym miejscu, zapewne to był bardzo udany skok patrząc po samym wyniku, ale trafił na Krafta. No i z jednej strony można powiedzieć, miło cię, panie Aleksandrze, zobaczyć w konkursie, ale z drugiej strony jednak wydaje się, że jedną taką bardzo mocną, kolokwialnie mówiąc, jak to mówi pan Szczęsny, petardę może dać w pierwszej serii i ta petarda jest potrzebna, żeby po prostu dostać się do drugiej serii jako lucky loser, bo nie wydaje mi się, że będzie w stanie się przeciwstawić Kraftowi. Dalej Norwegia. trzynasty Johansson, ósmy dziewiąty na treningach. Oczywiście nie ma szans na jakiekolwiek wyniki sensowne w turnieju czterech skoczni, ale skacze powtarzalnie, tak jak widać po wynikach. Skoki po prostu dobre, bardzo płasko prowadzi narty i to czasami się mści, kiedy jest luta z tyłu przy progu powiedzmy te trzy metry na sekundę. Można wtedy skakać, ale właśnie dla Johanssona, kiedy te narty mu zbyt mocno położy, to wtedy ma bardzo Niską wysokość przelotową i często to samo co się dzieje co u Kamila. Praktycznie ledwo co jest nad bulą i później, żeby coś z tego wycisnąć, jeśli nie ma wiatru z przodu silnego na dole, to jest to bardzo problematyczne. I na czterdziestym miejscu mamy Tandego, skacze poniżej oczekiwań, wydawało się, że forma jego rośnie. Podczas Mistrzostw Świata w lotach prezentował się przyzwoicie, na pewno o klasę lepiej od Forfanga, ale jednak wydaje się, że znowu ta forma spadła trochę, jeśli chodzi o Daniela Andre Tandego. czterdziesty dziewiąty Eriksen, no prześlizgnął się. Trudno powiedzieć, czy on jest faktycznie w niższej formie, czy po prostu ma mniej szczęścia do warunków aktualnie, ale no miejsca są słabe w wykonaniu Eriksena. Oczywiście to jest jego pierwszy sezon i chwała za to, że on jest w ogóle bardzo szeroko pojmowanej czołówce Pucharu Świata, jako praktycznie junior. Ale ten konkretny skok był niezbyt udany. No a Lindvik, ząb go boli, oczywiście wedle oficjalnych komunikatów i raczej jest to prawdopodobne, skoro Kamil Stoch może mieć migrenę i skakać słabo, to trudno się dziwić, że przy potężnym bólu zęba, jeśli taki jest, a być może, nie wiem, na przykład ucisk jakiegoś nerwu, czy po prostu ząb pękł i wymagana jest powiedzmy interwencja i przy okazji to jest straszliwy ból, to jestem w stanie założyć, że zawodnik nawet tak dobry nie jest w stanie rywalizować z takim bólem. Po prostu miałby głowę gdzie indziej i niebezpieczeństwo, że coś się stanie złego w powietrzu jest o wiele większe. Dalej, Niemcy. dwudziesty pierwszy Freitag, dobry skok, dobre warunki i zobaczymy, może uda mu się awansować do drugiej serii. dwudziesty trzeci Freund, znowu powrót do tej formy, powiedzmy trzecia dziesiątka, ewentualnie przełom drugiej i trzeciej dziesiątki. trzydziesty drugi Hamann, skok sam z siebie dobry, chociaż warunki były słabe i stąd ta pozycja pośrednio. No i Paszke, który mnie osobiście bardzo zawodzi, ja się nawet wahałem, czy w miejsce Geigera nie dać nawet właśnie Paszkego, który skakał równo, ale lepiej prezentował się chociażby w Engelbergu, dużo lepiej w Engelbergu, a teraz to wygląda przeciętnie. I to, że nie jest on rozstawiony, to nie jest przypadek, on naprawdę skacze dużo, dużo słabiej, przynajmniej na tym etapie turnieju czterech skoczni. trzydziesty czwarty Moritz Bär też dobrze trafił z warunkami i dobry jak na niego skok w aktualnej formie. trzydziesty siódmy Konstantin Schmidt, jednak ten problem wydaje się być o wiele głębszy niż to się wydawało po Mistrzostwach Świata w lotach, ponieważ ten błąd się powtarza. Jest to w przypadku tego zawodnika, tak jak już mówiłem, to kilka razy niepokojące. I pięćdziesiąty Dawid Siegel załapał się na wślizgu, czy też raczej załapał się dzięki braku Lindvika, a nie przedostali się Wellinger, zaskoczenie mimo wszystko, Merk oraz Roth. I dalej Austria, dwunasty Hayböck, dobry skok oczywiście, nawet bardzo dobry. Huber piętnasty był siódmy na jednym z treningów, ale Huber jest mimo wszystko zbyt nierówny, bo zdarzają mu się naprawdę dobre skoki. Czasem nie ma szczęścia do warunków, a czasami te skoki są dość przeciętne, że często mu jedna z nart opada, zazwyczaj prawa, podczas wyjścia z progu. I dwudziesty trzeci Aschenwald, też z warunkami nie było jakoś super, ale jednak poniżej oczekiwań tego, co prezentował w Oberstdorfie. czterdziesty pierwszy Herl, słabo trafił z warunkami, ale to samo, też poniżej oczekiwań tego, co prezentował w Oberstdorfie. I czterdziesty szósty Lackner przedostał się, ale jednak nawet z pozycji Lucky Losera będzie bardzo ciężko mu awansować. Dalej Słowenia, Pero dwudziesty pierwszy, całkiem fajne skoki. trzydziesty Paulocic, ogólnie jeden z jego lepszych skoków w turnieju czterech skoczni, zresztą był bardzo zadowolony, ale trzydzieste miejsce. No zjazd formy mimo wszystko Paulucicza, może nie jakiś mega spektakularny, ale jednak zjazd formy zauważalny. Cene Prevc, trzydziesty piąty w samych kwalifikacjach, ale dziewiąty i ósmy na treningach. Naprawdę Prevc Cene prezentuje się dobrze, chociaż w tym skoku wydaje się, że po prostu strasznie zadarł narty troszeczkę po wyjściu z progu i tak naprawdę w pewnym momencie leciał trochę jak yy, Muminow albo Lindvik, kiedy nie ma formy. I dlatego ten skok był dość krótki, ale wydaje się, że Prevc jest cały czas niestabilny Cene, ale jednak jego poziom sportowy jest faktycznie dość wysoki. Na tyle, żeby być na pograniczu pierwszej i drugiej dziesiątki. trzydziesty szósty Jelar, oczywiście to jest dla niego wielki sukces, że w ogóle zapunktował kilka dni temu i zapunktował bardzo obficie, ale no pierwszego stycznia może być z tym problem. I czterdziesty drugi Domen Prevc. Wydaje się, że to jest kandydat do Lucky Losera jak najbardziej, ale jednak z tego co pamiętam trafił na Kubackiego, więc no będzie ciężko wygrać parę, bardzo ciężko. Japonia, Keiichi jedenasty, Yukiya czternasty. Yukiya ma wyraźny, zauważalny bardziej zjazd formy. Keiichi prezentuje się dość równo, powiedzmy od okolic Niżnego Tagiłu prezentuje się równo, ma stabilną formę. Junshiro dziewiętnasty troszeczkę odbił się po kryzysie, który miał miejsce w drugiej połowie pierwszego periodu Pucharu Świata. Wraca do poziomu mniej więcej z Wisły. I dwudziesty piąty Nakamura. Ogólnie Japończycy prezentowali się bardzo fajnie, ponieważ Nakamura dwudziesty piąty jest najniżej sklasyfikowany, a na treningach był nawet raz w dziesiątce i to nie przy jakichś super genialnych warunkach. I z jednej strony dziwiłem się, dlaczego został zostawiony w drużynie, ale patrząc po tym, jak on skacze na przestrzeni ostatnich kilku dni, to jednak mimo wszystko się temu nie dziwię, bo on ma szansę jednak z powrotem wbić to szóste miejsce startowe i Daiki to czy ktoś inny po prostu wróci to szóste miejsce startowe do Japonii. Dalej Rosja, tutaj oczywiście afera mała, no bo mamy pozytywny wynik, z tego co wiadomo u Sadrejewa i razem z Mankowem na izolację. Pierwotnie wszyscy Rosjanie mieli skakać, okazało się, że Nazarow i Klimow skakali. Nazarow zaprezentował się bardzo dobrze, dwudzieste siódme miejsce, prawie że byłby rozstawiony i szansę na punkty jak najbardziej jutro ma. czterdziesty ósmy Klimow, no z jednej strony ten, kto trafił na niego, może być lekko niezadowolony, ponieważ Klimow raz na jakiś czas przy tej formie jest w stanie oddać naprawdę taki dobry skok nawet na pierwszą dziesiątkę, ale ogólnie większość jego skoków jest nieudana, jak na razie. I nie mówię tutaj o Mistrzostwach Świata w lotach, tylko o tym, co działo się po Mistrzostwach Świata w lotach. I dalej Szwajcaria, Deschwanden trzydziesty pierwszy, jeden z trzech, który punktował we wszystkich konkursach, aczkolwiek będzie ciężko raczej w Garmisch. czterdziesty czwarty Dominik Peter, no troszeczkę szczęścia miał, że się dostał, no i Aman miał pecha, pięćdziesiąte drugie miejsce, niestety. Kolejny raz Amana nie ma w konkursie.
I Ameryka Północna tutaj trochę lepiej niż w Oberstdorfie, gdzie kompletnie polegli. Tutaj mamy chociaż Boyd Klausa w konkursie i to jest tak naprawdę największy pozytyw. siedemnaste miejsce, będzie całkiem fajnie rozstawiony. pięćdziesiąty pierwszy Soukup, niestety zabrakło niewiele, bardzo niewiele. I niestety Larson i Dean, który został dokoptowany do niego, który prezentował się lepiej na treningach, jednak w konkursie nie dość, że skok był nieudany, to jeszcze dostał tam dość mocny podmuch z tyłu i troszeczkę jeszcze bardziej położyło mu narty. To się skumulowało z błędem i ten skok był nieudany po całości. Dzisiaj wszystko co dobre, no to był Boyd Klaus, zdecydowanie. Finlandia i Estonia, tutaj małe połączenie. Kytosaho osiemnasty, a do tego bardzo dobrze radził sobie w seriach treningowych, naprawdę Kytosaho rośnie. To jest bardzo ciekawe, bo jeszcze miesiąc temu nikt by tego nie zakładał. A naprawdę, patrząc po samych treningach, naprawdę prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Nie dziwi mnie, jeżeli pierwszego stycznia wbije życiówkę kolejną, po tej, która miała miejsce w Engelbergu. Aalto dwudziesty też tutaj bardzo solidnie. Aigro czterdziesty trzeci. Na miarę oczekiwań moich, pewnie inni mają troszkę wyższe oczekiwania, patrząc przez pryzmat tego, co działo się w Kuusamo, ale jednak trzeba pamiętać, że Aigro bardzo to Kuusamo pasuje, co widać, jeżeli się analizuje wyniki z pierwszej części Pucharu Świata. I dalej mamy jeszcze Czechów, Kożiszek się dostał, trzydzieste ósme miejsce, miał bardzo, bardzo dobre warunki, chyba nawet lepsze niż to wynikało z odczytów, bo naprawdę pobujało nim w powietrzu, pobujało i tak wyglądało wyraźnie za punktem konstrukcyjnym. czterdziesty piąty Polaszek, w mojej opinii to był lepszy skok niż ten Kożiszka, tylko warunki miał troszeczkę gorsze. No i niestety Koudelka znowu poza konkursem, pięćdziesiąte szóste miejsce. To bardzo jest niepokojące. Osobiście obstawiałem, że Koudelka spokojnie poskacze do igrzysk, ale jeśli będzie się tak prezentował, to boję się, że po prostu mu zabraknie motywacji i Romana już w następnym sezonie oglądać nie będziemy. Na koniec reszta świata tutaj. Zografski szesnaste miejsce. Bardzo fajny występ. Jestem pod wrażeniem, w Oberstdorfie też było dobrze w samym konkursie, przynajmniej w pierwszej serii, a tutaj w kwalifikacjach znowu jest dobrze. Być może w końcu forma przyjdzie do Zografskiego, może nawet taka jak w poprzednim sezonie. Ale w samym losowaniu, czy też nie losowaniu, po prostu jeśli chodzi o zestawienie par, no to nie trafił mimo wszystko najlepiej. Bresadola, Fobech, Contamine nie dostali się do konkursu, odpadli w kwalifikacjach. No i poszczególne pary. Murańka, Nakamura, tutaj wskazanie na Nakamurę. Nazarow z Freundem, wskazanie mimo wszystko na Freunda. Schiffner z Aschenwaldem wyraźnie na Aschenwalda. Kot z Freitagiem, tutaj bardzo ciężko wytypować, raczej na remis, ale mimo wszystko nie obstawiam, że, że przegrany z tej pary będzie lucky loserem. Pawlowicz z Preucem. I tu trudno powiedzieć, ale raczej mimo wszystko stawiam na Pero Preuca. Deschwanden z Aalto, tutaj stawiam na Aalto.
Deschwanden skacze bardzo równo, ale wydaje się, że ma lekką obniżkę formy i tak jak mówiłem, nie zakładam, że Deschwanden zdobędzie punkty w Ga Pa. Właśnie wydaje mi się, że tutaj ta seria się zakończy, ale niewykluczone, że będzie też lucky loserem. Dalej Hamann z Junshiro Kobayashim. Tutaj postawił tych zawodników na równi, może z lekkim wskazaniem na Junshiro. Dalej Paszke z Kytosaho i to jest bardzo ciekawa para. Jeszcze kilka tygodni temu Paszke byłby tutaj faworytem, ale jednak teraz patrząc po treningach i występach Kytosaho, wydaje mi się, że tutaj mogę postawić na Kytosaho i to nawet tak dość wyraźnie. Dalej Boris Behr z Boyd-Klausem, wyraźne wskazanie na Boyd-Klausa, mimo tego co działo się w Oberstdorfie. Cene Prevc z Zografskim i właśnie dlatego mówię, że Zografski bardzo dobrze się zaprezentował, ale no trafił na Cenę Prevca i obawiam się, że dla Zografskiego to będą za wysokie progi, ale prawdopodobnie to może być jeden z tych zawodników, który znajdzie się właśnie wśród lucky loserów. Jelar z Huberem, tutaj wyraźne wskazanie na Hubera i trudno powiedzieć, jak Jelar się zaprezentuje, ponieważ jest mimo wszystko dość nierówny. Konstantin Schmidt z Yukią Sato, wyraźne wskazanie na Sato mimo jego obniżenia formy, ale przecież Schmidt też ma obniżoną formę i to dość wyraźnie. Koziszek z Johanssonem, no to wyraźne wskazanie na Johanssona. Żyła z Hayböckiem. Mimo wszystko Hayböck, chociaż bardzo delikatne to jest wskazanie, bo obydwaj zawodnicy są pod formą poniżej oczekiwań, które wykreowali swoimi dobrymi występami. Tande z Keiichi Sato, wskazanie na Keiichi Sato. Hörl z Forfangiem, no tutaj bardzo ciężko wytypować. Hörl miał przeciętny skok Forfangowi, tak naprawdę pierwszy skok od może nawet kilku tygodni siadł tak dobry, ale jednak mimo wszystko tutaj wskażę na Hörla, mimo że to Forfang jest rozstawiony. Dalej mamy Domena Prevca ze Stękałą. Wskażę na Stękałę, bo Stękała jest równiejszy, ale Domena stać na pewno na porównywalny skok. Aigro z Kubackim, tutaj wyraźnie Kubacki. Ryoyu z Dominikiem Peterem, tutaj jeszcze bardziej wyraźne wskazanie na Ryoyu. Polaszek ze Stochem wiadomo. Lackner, Geiger wiadomo na kogo, Zniszczoł na Krafta, tak jak mówiłem, Zniszczoła stać na jeden bardzo dobry skok i raczej bym go tutaj typował jako kandydata do bycia lucky loserem, bo Kraft jednak mimo wszystko wydaje się być poza zasięgiem, jeżeli jest w pełni zdrowy i nie przeszkodzą mu warunki. Klimow z Eisenbichlerem. Klimow może oddać bardzo dobry skok, ale jednak to będzie za mało na Eisenbichlera i mimo wszystko nawet jak Eisenbichler by tam przegrał, to i tak byłby wśród szczęśliwych przegranych, ale oczywiście Eisenbichler jest zdecydowanym faworytem. Eriksen z Granerudem wiadomo, no i Siegel z Laniszkiem. Dobrze, że Siegel się dostał, ale jednak Lanišek na pewno tutaj wygra, powinien wygrać przynajmniej. Może nie będzie pierwszy po pierwszej serii, ale jednak pokazuje, że ta forma jest wysoka i te nominacje do podium, nie tylko moje, ale też innych, czy to powiedzmy youtuberów, czy dziennikarzy, nie były bezpodstawne. Drodzy widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu w materiale, to chcę wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku. Przede wszystkim, żeby ten rok był lepszy niż właśnie mijający, albo żeby chociaż nie był zdecydowanie gorszy. To tyle. Do usłyszenia.